Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem Full Circle Brew Corporation and Up the Ante. Citra NEIPA 6,6% alkoholu. Up the Ante. Podnieś stawkę? Coś w tym stylu. Hops, czyli chmiele, Citra. Citra, tylko że w różnych postaciach. I jako cryo, i jako szyszki, jako różne, różne rodzaje, prawda? <clears throat> Żeby wydobyć jak najwięcej z tego chmielu. Fajne podejście. W składzie podali tylko jęczmień, owies i pszenicę. Przejdźmy do piwa, które jak widzicie jest takie żółtawe, ale z osadem wygląda troszkę pomarańczowo. Piana przy nalewaniu była ładna, duża i drobnopęcherzykowa. Niestety szybko się porwała i opadła. I zostało tylko to. A, bardzo ładnie. Intensywny aromat. Cytrusy, zesty. Chociaż jest dosyć soczyście. Pod spodem gdzieś wychodzą owoce egzotyczne. Taka bardziej sałatka z owoców, ale bardzo fajnie. On powiedział, że jest jeszcze taka ostrzejsza, trochę jakby sosnowa nutka. Bardzo przyjemnie, bardzo przyjemnie. Dobra, to spróbujmy, wasze zrobię. Takie średnie nasycenie. Fajne odczucie w ustach. Czuć słodowość i różne rodzaje zasypu <laughs> zbóż. I jest trochę ziarnistości pszenicy i taka gładkość, aksamitność owsa. No i oczywiście fajna słodycz, baza z jęczmienia. Jest fajnie, ale jest też bardzo soczyste odczucie cytrusów i to takich jasnych cytrusów, żółtych. Trochę grejpfruta, ale też jakby <clears throat> troszkę cytrynki jest. Może pomelo gdzieś tu wchodzi też. Pod spodem, tak jak i w aromacie, znajdują się owoce egzotyczne. Jest przyjemnie.
No i jest gdzieś na boku taka ostrzejsza sosnowa nutka żywiczna. Jest dobrze. Jest też goryczka. I ona narasta. Na początku jest grejpfrutowe albino, a później dochodzi lekka nuta sosnowa do tego. Jest przyjemnie. 6,6, jeśli chodzi o alkohol, który jest bardzo dobrze ukryty. Ani nie ma nut alkoholowych, ani żadnego takiego rozgrzewania w przełyku czy coś. Bardzo dobrze zrobione piwo, bardzo odświeżające, soczyste, przyjemne w odbiorze. Takie z sesyjnym zacięciem, bo ono wcale na 6,6 nie smakuje. Na 5, 5,5 powiedzmy. To nie jest jakiś bardzo wielki skok, prawda? Ale mimo wszystko wydaje się lżejsze niż 6,6 byśmy sobie wyobrażali. Bardzo fajne. Naprawdę sprawiające, że uśmiech pojawia się na twarzy. Niesamowicie łagodne, ale mające taki zadzior. Także dobre piwo, dobre. Podoba mi się. No i mam nadzieję, że Wam się podobała ta recenzja, tak jak podoba mi się to piwo, tak. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco, przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. Przekażcie ten film swoim znajomym. No i jeśli chcielibyście wspomóc ten kanał troszkę bardziej, możecie wysłać mi wirtualną kawę. Link jest w opisie filmu. Wasze zdrowie. Cheers!